No siema wszystkim. Tutaj Ryku. I ciśniemy dalej. Albo przynajmniej staramy się cisnąć. Może zaczniemy tutaj, od tej strony. Tylko wiecie co? Czy ja dobry save mam? Wczytany? Chyba dobry. No, bo to była ta bitwa. Najwyżej obejrzycie dwa razy to samo, albo usunę po nagraniu. Jak to wygląda? Właśnie mi się wydawało, że ja tutaj przegrałem. Może tylko mi się wydawało. Dobra, rozumiem, że to jest już, dobra, oblężone, okej. No to tutaj zaatakujemy. Chyba że 5 tur. Dobra, jeszcze inaczej zrobimy. Tutaj możemy trochę jednostek wziąć? Możemy. Aha, jeszcze weźmiemy sobie raz, dwa. Jakie to jest w ogóle? No, 110 to już chyba więcej nie wezmę sobie. I tutaj. I może... Tak. No, to jest niski, no dobra. Pójdziemy w tą stronę. Jeszcze was. Okej. Powinno być jako tako dobrze. Dobra, tu, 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 tu. I jeszcze od strony Pontejczyków. Aha, tu mam ruch wykonany. Wiecie co, dawno nie nagrywałem i jako tako nie pamiętam co i jak. Pamiętam tylko, że miałem ostatnio problem z nagrywaniem. Aha, tutaj mieliśmy właśnie. Tutaj wylądowała jakaś armia. Aha, i oni tutaj, to jest... O, Egipcjanie, no to super. Jak Egipcjan to już mam, no to jest ładnie. I tu niech się szkolą nowe jednostki. Dobra, koniec tury. No tutaj przegramy. Niedługo zacznę nagrywać nową serię. O, coś, coś. Czyli skapnęli się, że idą posiłki.
Kurde, strasznie na wiele batów będą z każdej strony mnie atakować. Ale mi się nie śpieszy. Aha, tu Dacja odstąpiła. Tylko która to miała być armia dla nich? Dobra, to ich tutaj wsadzimy póki co. Zawieszenie broni. Dobra, to raport, raport, obwieszczenie frakcji. Aha, dobra. Wykryto szpiega. Miasto powiększa się. Okej. O kurde, kasy mam mało. Czyżby mi kasa spadała? Miasto powiększa się. Halo, halo. Kurde, mam straszne problemy z tą grą ostatnią. Niby ma śmieszne wymagania, ale... Okej, i... Tu jest duża armia. Tutaj Dacja odeszła. No, włączyło mi się GG, jakaś tam wiadomość. I gra mi się zminimalizowała, ale już jest ok. Czy tutaj... Co tu się dzieje? Aha, dobra, tu już się powiększa miasto, więc jest ok. Ja chciałem bodajże wysłać stąd armię na wyspę. Czyż nie tak? Chyba tak. Coś mi się tak wydaje. W sumie mam wielką armię, ale widzę, że to jest coś do naprawy, może dlatego. Ta wielka armia praktycznie nawet się ruszyć nie może. Tutaj może zaatakujemy, zaryzykujmy. Wiecie co? Zapiszę sobie. Droga do zapisz. A tam droga do 2 zapisywałem, zanim zacząłem nagrywać. Bo tamte nagrania wydają mi się być ok. Myślę, że następna seria z następnej gry, też Total Waru, będzie fajna. Myślę, że się mogli, znaczy myślę, myślę w sumie, że duża część z was mogła jeszcze nie mieć styczności z tym modem. No kurde, wygadałem się, tak, to jest mod. O, tutaj fajnie. <laughs> Hehe, jak śmiesznie.
Jedynka. Dwójeczka, tylko że... Ale o, to będzie fajne, bo od tyłu mnie nie zaatakują. Chyba. Dobra, i tutaj łuczników, i tutaj łuczników. Kurde. Okej, tak. Tutaj tak. Rozpocznij. Okej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa. No, to wszystko w pośpiechu. Tu jest w sumie tylko... Ale podejrzewam, że moi mogą... Nie zrobię chyba tego błędu, co ostatnio popełniam dwa chyba razy. Czyli bezsensowne wysyłanie generała na pewną śmierć. A wy tak blisko poszliście? Tak. No i gdzieś tutaj. No i coś w tym stylu by musiało być. Przyspieszmy czas. Dobra, skoro już się naparzają, stracę pewnie znowu generała. O Jezu, no co za... To jest śmieszne. Śmieszne to jest... On wróci, podejrzewam, bo... Chyba wróci. Dostają w ogóle? Nie no, sypią się strzały. Ten oddział niech podpali. Dobra, wrócił. Nie jest źle wtedy. Okej. Wy obstawcie flankę. W ogóle to bym... Aha, tu już nadchodzą jakieś jednostki. O, dobra. Kurde. Prawie bym znowu stracił generała w głupi sposób. Ale okej. Weźcie, tak się trochę przestawcie. Wy też.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To będzie grupa druga, to będzie druga. Trzy, no, druga. Któryś z generałów, właśnie ten, może strzelać. Rusz ta dupska. Przydałoby się go już na początku. A ten co tu? Okej. No i wystrzelajcie w tych. Wystrzelajcie tych. Komputer w ogóle się nie ruszył. Generał jest okej. Ci tu stoją. Tu dwie jednostki jakieś zagubione. Okej, może się uda zaraz zabić tego. Obaj strzelajcie może wtedy w generała. Tam co strzał ktoś pada, widzę. Kurde. Przyznam wam, że ciężko mi się gra tymi Grekami. O, może się uda go zabić? Najwyżej się pośle generała. O, ucieka. No, zabijcie go. No, jeszcze ucieknie. Dobra. To wtedy was tutaj. To już raczej też nam w niczym nie przeszkodzi. Coś w tym stylu. Okej. Wow. Coś tu... O, trzeba parę razy nacisnąć, żeby zadziałał ten zwykły czas. No, atakujcie tu wtedy. Generał. A, dobra. A wy strzelać jeszcze możecie, co to róbcie. A wy zaatakujcie to. Mhm.
No strzelajcie. Może w sumie już chyba nie powinno być problemu. Formacja luźna, wtedy się szybciej biega i mniej wolniej się męczy. Tak mi przynajmniej pisaliście. Ale też tak zawsze robię, jak gonię inne jednostki. O, chociaż tu coś... Dobra, zakończymy. Dobra. Nie było źle. I chyba się opłacało walczyć, bo myślę, że Rzymianie już nie mają zbyt dużej armii, jeśli w ogóle mają jakąś oprócz tych, kto pilnuje te garstki miast, to bodajże 3 miasta zostały im. Bo nie wiem za bardzo, co się dzieje na tej wyspie. To jest moje? Nie, tu gdzieś moje było. Dobra, to kończymy turę. Utrzymaj. No i tu już bitwa będzie. Tylko ta jazda. No to walczymy. Mam tiktaki w buzi, więc możecie słuchać takie uderzanie, szermanie, nie wiem jak to nazwać. <clears throat> Myślę jeszcze, żeby może nie teraz, ale za jakiś czas zrobić taką serię też z tego Roma, ale z jakiejś krótkiej kampanii, gdzie są zwykłe jednostki. Zwykłe jednostki, a nie, wiecie, falangici, tam mówię tu o zwykłej piechocie. Ale no to jeszcze mówię, się zobaczy. Trzeba pomyśleć. Pomimo, że powiem wam szczerze, mało ludzi na razie to ogląda, bo taka jest prawda. To mi się bardzo przyjemnie robi z tego filmy. Otrzymał posiłki. Ich proszę tutaj wszystkich, żeby mogli jakby odpowiadać na strzały tej kawalerii.
No tam widzę spora armia. Jeszcze nie. Dobra. Wystrzelajcie w nich. Nie uciekajcie i ognistymi strzałami. Gracia. Mhm. Ciekawe, jak się nim gra. Może nawet nimi zrobię serię? Fajne mają te oddziały. Może są słabe, ale za to liczne. No i tanie dość. Jezu, przestraszyłem się, że tu słonie idą, ale... Dobra, atakujcie. Liczę na was. Dobrze. No, oni tu nie mają szans z tymi najemnikami moimi. Wyrżną ich. Zobaczcie, te jednostki w ogóle nie mają morali. Proszę. No ale może będzie właśnie ciekawy dlatego ta seria, którą bym nagrał. Jeśli będziecie oczywiście chcieć, bo też nie ma sensu robić tego, że no tak bez powodu. Ale to będzie oczywiście krótka kampania raczej. Wy już pokonaliście ich? Uuu. Od tyłu musicie ich zaatakować. No i zobaczcie, ja to praktycznie wygram trzema jednostkami, tak? Zabijcie to. O Jezu. Ale jadą po mnie. O, może i tego nie wygram tymi jednostkami. Atakujcie tą jazdę. Okej. O, jeszcze tam są, no tak, zapomniałem o nich. To też nie powinno mi zagrozić. Co będziesz, przestaniesz, znaczy się strzelać. A wy ustawicie linię. Linię śmierci.
Oczywiście to można było się domyślić, że te jednostki wrócą, ale one już za dużo zamieszania to nie narobią. No chociaż tam większe oddziały wracają, widzę nawet. Ale to już myślę jest sprawa, kto wygra, wyjaśniona. Będzie takie haczenie bardziej tych jednostek, chociaż trzeba oczywiście pamiętać i oszczędzać tego generała. Tak, go, go, go. Sobie przybliżę troszkę. Okej. Uuu, nie. Okej. Co tam? Aha, dobra. Tu pewnie ta pływa. Pływa, co ja mówię? Biega ta konnica taka. Jak to się tutaj... O, rydwany. A wy możecie w sumie ich gonić, tak. Dobra. Może już przyspieszmy to. Dobra, to powinno być szybko załatwione to... A dobra. Zakończmy. Nie miało to sensu kontynuowanie, bo po co w sumie. O, widzę, mama mi tu śliwki kupiła, dobrze. Czy mamy miasto? Chyba nie. Chyba nie udało nam się zdobyć miasto. Niestety. Bo to trochę przyspieszyło ten podbój, no ale cóż. Nieustraszony, a gdzie? Aha, odpowiedni mąż. A, no to w sumie go powinien zostać, gdzie on jest? No dobrze, bardzo dobrze nawet. I ciebie bym mógł tu gdzieś zostawić, nawet tam chyba.
Okej, zobaczymy. Zaślubiny, rekrutacja, raport z budowy, dobra. Jak miasto powiększa się? Wiecie co, ja na razie może nie będę Messena, tylko zapamiętam. Chociaż i tak pewnie zapomnę. Co tu jest? Zniszczcie to jeszcze. Porażka? O kurde. Aha, no to dwie gwiazdki w sumie. Ciekawe. Ale tu mam jeszcze jedno. Powinno dobić. Aj, kawałeczek, no kurde. To się nazywa mieć pecha. Ale no widzę, że miasta nie mam. No dalej. Niestety, chyba się nie udało. Czemu to są wysokie? Normalne starczą. Zobaczmy finanse. No jest na plusie. Co ja tu chciałem? Aha, wy, dobra. Tylko co by to miasteczko? Dobra, chyba po kolei będziemy szli. Piraci. Dystans. O, to tu się przyda mi, dystansowy. Chyba jeden sobie oddziałek mogę taki zrekrutować. Nie zburzy to moich finansów za bardzo. A tutaj, o, tutaj było coś. Pontyjska jakaś. Może tutaj, a nie, bo tu idzie jakaś duża armia. Wiecie co? Tu jest generał i jest. Co ja tu mam? Ja to może zostawię jednych hoplitów. I wtedy będzie mi w razie co łatwiej się wybronić. Te armię może bym połączył. Tu widzę dużo mam tych wojsk jak diabli. Utrzymajmy. Z nimi się zaraz połączymy. I w razie co, żeby nie mieć problemu, sobie weźmiemy jeden oddział taki. Tutaj niskie mamy. A tu się rekrutują trzy jednostki, więc powinno być zaraz ok. Może by opłacało się zniszczyć te jednostki, bo one psują bardzo morale miast. Spróbujmy. Zapiszę sobie i to zasymuluję, bo nie chce mi się prowadzić takich bitew. Dobra, i powinno być troszkę lepiej. No jednakże wiecie, jak to jest wysokie. Tu możemy zejść na normalne, bez problemu. Czy tutaj jeszcze coś mogę? Tutaj chyba wykonałem ruch. Tu dojdę generałem. Dobra, kończymy turę wtedy. Całkowicie nie wiem, ile już odcinek trwa. Najwyżej go rozkroję. Już wolę zrobić troszkę dłuższy i go pokroić, niż tam nagrywać 15 minut. A zamieszki.
No, możesz dojść, ale mi za dużo nie dasz. Gdzie ty jesteś? Nie za bardzo mi się tu przydasz, kolego. Co tutaj? Tutaj powinno być zaraz git. Dlaczego wy się tak tu buntujecie? Nie wiem, może opłacałoby się wyjść tymi jednostkami i przejąć i wymordować. Chyba że to jest jakiś budynek, ale nie, chyba w tym medievalu jeszcze to nie miało takich roli, ale tu widzę, że to... Nie no, w sumie tu się robi ta siedziba rady, może dlatego oni tacy są zdenerwowani. Wzrost populacji jest 4,5, chociaż jest na minus 60. Dziwne. O, Galia została zniszczona, no co? Czyli kto wie, czy tam dalej... Właśnie oni tu gdzieś się kierują, tu widzę. Nie no, to nie powinno być chyba już ich jeszcze. Dobra. O, a tu co znowu w Kartaginie? Oj, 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 oj. Wiecie co, najpierw sobie tu podpłynę. No, coś im się nie śpieszy, żeby zaatakować. Wtedy sobie zrobimy tak. I potem 3 oddziały, żeby popilnowały miasta. Plus wysłamy tu dwóch generałów tego i tego. Nie będzie? Okej. Wiecie co? Zniszczcie to. Huh. Zwątpiłem, jak zobaczyłem liczbę ich wojsk. <laughs> Troszkę, ale już wszystko poszło ok, zgodnie z planem. Kurde. Okej. Mam nadzieję, że mi się uda. Okej. Tu kolejny jest, kurde. Dobry statek, przynajmniej na taki wygląda. Aj, znowu wydaje niepotrzebnie mam. Na papierku wygląda wszystko ok. Weźmy jeszcze raz, dwa, trzy. Trochę tymi buntownikami się tu zajmiemy, bo psują mi tu.
Ludność. Oj kurde, miałem oszczędzać troszkę. Dobra, dobra, to jest ok, możemy kończyć turę. Uuu. Uciekaj. Kurde, stracę generała. No Jezu, jojku, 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 jojku. Droga do... Co ty masz? Dobra, generał żyje, to o to chodziło. No i tutaj mamy bitwę. Dobra, to może już poprowadzimy. Oj, nie to, nie to. Zapisz. Droga do... Ja jeszcze zrobię małe cięcie, zobaczę, ile trwa nagrywanie.